680 hektarów, gospodarstwo rodzinne. Właścicielami gospodarstwa jestem ja z żoną, dwie córki i syn.
Giełda pozwala w sposób najbardziej dokładny ustalić cenę rynkową.
Oczywiście będziemy dopasować rynek tak, żeby był jak najbardziej przyjazny niedużym podmiotom.
Dwa duże gospodarstwa rolne na dwóch krańcach Polski. Co je łączy? Obydwa chcą sprzedawać zboże na giełdzie. Jesteśmy na Lubelszczyźnie, w miejscowości Hulcze, w gospodarstwie rodzinnym, którym kieruje jako głowa rodziny pan Krzysztof Bojar. Ile zboża uprawia pan w gospodarstwie?
680 hektarów, gospodarstwo rodzinne. Właścicielami gospodarstwa jestem ja z żoną, dwie córki i syn. Struktura zasiewów na przyszły rok to mamy obecnie zasiane 280 hektarów pszenicy ozimej i w tym jest 45 hektarów pszenicy durum. Planujemy na wiosnę zasiać 90 hektarów kukurydzy, 110 hektarów buraków cukrowych i mamy jeszcze zasiane 145 hektarów rzepaku ozimego. Gospodarujemy tutaj od 2000 roku. Dzierżawiliśmy początkowo w 2004 roku. Gospodarstwo wykupiliśmy. W 2015 roku przekazaliśmy część gospodarstwa córkom i synowi, ponieważ zakupywaliśmy gospodarstwo następne w Wielkopolsce.
Jaka jest tutaj klasa ziemi?
Tu mamy średnio pierwsza, druga i trzecia klasa. W większości jest klasa pierwsza i druga. Około 100 hektarów jest pierwszej klasy, 270 hektarów jest drugiej klasy i resztę gospodarstwa jest trzecia klasa.
Jaką bazę maszynową pan posiada?
6 ciągników. W większości mamy ciągnik Johna Deere'a, największy 330 koni, następny mamy 270 koni, trzeci 190 koni, czwarty ciągnik Valtra 230 koni i Massey Ferguson 110 koni i jeden Ursus mały, taki 40 koni. Pracujemy na GPS-ie, na nawigacji w gospodarstwie.
Jaki jest system uprawy?
Głównie uprawiamy tu orkowo, ale od kilku lat część gospodarstwa uprawiamy bezorkowo.
Dzisiaj jesteśmy w Szymankowie, gdzie jest siedziba firmy Polchos, która gospodaruje na 7000 hektarów. Jest z nami pan Aleksander Szymański, prezes firmy Polchos. Tutaj rocznie produkuje się 25 tysięcy ton pszenicy. Co poza pszenicą?
Poza pszenicą mamy jeszcze oczywiście rzepak, mamy trochę buraków cukrowych, mamy ziemniaki, mamy kukurydzę, ale to na własne potrzeby, na kiszonkę i trochę roślin paszowych typu lucerna.
Jaki jest park maszynowy? Ile ciągników musi obsługiwać taki areał?
No taki areał wymaga dużej ilości maszyn, szczególnie w ostatnich czasach, kiedy nie ma ludzi do pracy, więc ludzi trzeba zastępować maszynami. I w związku z tym mamy ciągników, które obsługują gospodarstwo. Jest około 60 sztuk, z czego część są ciągnikami starszymi, są ciągniki nowsze. Najnowsze nasze nabytki to ciągniki serii Case. Mamy oczywiście kombajny, 3 zbożowe, to są Claasy Lexion, to są między innymi te, które tutaj za mną widać. Są oczywiście opryskiwacze i dużo innego drobnego sprzętu, który przy tej ilości jest po prostu potrzebny. Prowadzenie dużego gospodarstwa to jest niezwykle kapitałochłonny biznes.
Jeśli chodzi o zwierzęta, utrzymujecie w gospodarstwie krowy mleczne.
Utrzymujemy krowy mleczne. Krów mlecznych mamy około 1200 sztuk. To nam pozwala produkować blisko 14 milionów litrów mleka rocznie. Też ciężka gałąź biznesu, jak całe rolnictwo, bo ceny skupu mleka są lepsze i są gorsze, prawda? Niestety częściej są gorsze niż lepsze, jak to bywa w biznesie, prawda?
Razem z panem Aleksandrem Szymańskim zasiada pan w Radzie Rynku Rolnego. Jesteście tam jako przedstawiciele producentów zbóż. Dlaczego rolnicy mieliby sprzedawać zboże na giełdzie, a nie w normalnych transakcjach dwustronnych?
No, byłem przy tworzeniu giełdy z ramienia Krajowej Federacji Producentów Zbóż. Rolnicy są zainteresowani, żeby samodzielnie sprzedawać do odbiorcy końcowego. Dlatego zależało nam, żeby rolnik mógł wystawić na giełdę towar, który wcześniej wyprodukował.
Dopóki ten rynek giełdowy nie jest rozwinięty, to przecież do tej pory wszyscy handlujemy, i duzi, i mali handlują, żyją z tego, mają swoich z reguły stałych odbiorców, więc można by powiedzieć, że bez giełdy to by się też obeszło, ale giełda pozwala w sposób najbardziej dokładny ustalić cenę rynkową. Czyli dzięki temu ja wiem, że sprzedałem towar po takiej cenie, po jakiej rzeczywiście ona w danym dniu występuje i jest najlepsza do osiągnięcia. Producent musi mieć wyraźną wartość dodaną z tego, że tam będzie handlował. I pierwszą wartością dodaną jest to, że dla wszystkich będzie oczywiste, że jeśli ustalę sobie cenę minimalną, a cena ukształtuje się wyższa, to sprzedam po wyższej. Czyli krótko mówiąc, mówię, że chcę sprzedać po 1000, cena się ustaliła 1100, no to ja sprzedaję za 1100 i mam tu jakby stówę więcej niż bym dostał w normalnych negocjacjach.
Niech pan przedstawi krok po kroku, w jaki sposób pan sprzedał zboże na giełdzie.
14 maja 2020 roku dokonałem pierwszej sprzedaży na giełdzie 250 ton pszenicy. Pierwsze zgłosiłem na giełdę, że chcę sprzedać partię 250 ton.
Później zgłosiłem do biura maklerskiego Nobel Security, za jaką cenę chcę sprzedać to zboże. Jeden dzień przed ogłoszeniem aukcji na giełdzie mogłem jeszcze zmieniać cenę tego zboża. Wystawiłem to zboże, gdzie cena przybicia była chyba 5 albo 10 zł więcej, jak chciałem wziąć za tą transakcję.
Czyli za ile pan sprzedał te pierwsze 250 ton?
Za 831 zł.
Giełdowy rynek rolny w Polsce dopiero raczkuje, ale firmie udało się już sprzedać pszenicę na giełdzie.
No, udało się to, tak brzmi, jakby to była jakaś wielka trudność. <laughs> To poszło nawet dość łatwo. Z punktu widzenia sprzedawcy, no to nie jest bardzo skomplikowana rzecz, no bo trzeba po prostu zgłosić chęć sprzedaży. Trzeba oczywiście spełnić pewne kryteria jakościowe, czyli trzeba tą pszenicę czy zboże zbadać. I jeśli ona spełnia kryteria jakościowe, no to zgłasza się chęć sprzedaży. No i w naszym przypadku myśmy wystawili z konkretną ceną i znalazł się kupiec i kupił.
Jaka to była cena?
Około 1000 zł, już w tej chwili nie pamiętam, to było około 1000 zł.
Firma sprzedawała zboże w systemie aukcyjnym. Co to znaczy?
Aukcja sugeruje, że jest to pewna licytacja, prawda, o wystawiony towar. Tylko że my w tej licytacji nie bierzemy udziału, my wystawiamy towar, mówimy naszą cenę oczekiwaną i patrzymy, co się zdarzy. I resztę obsługuje giełda.
Żeby jednak sprzedać zboże na giełdzie, trzeba je najpierw zdeponować, złożyć w magazynie autoryzowanym.
Są dwie metody, czy dwie ścieżki. Jedna to są magazyny autoryzowane z możliwością przechowywania, czyli rolnicy, którzy chcą działać przez giełdę, złożą do mojego magazynu, ja im w magazynie przechowuję i oni jakby sprzedają swoje zboże, ale z magazynu naszego. To jest tak zwany właśnie wariant z usługowym przechowywaniem. I drugi wariant, że w swoim magazynie mam tylko dla siebie, nie świadczę usług na zewnątrz. I my w tym wariancie korzystamy. Po prostu nasza infrastruktura jest przechowalnicza, jest dobra, jest, powiedziałbym, nawet bardzo dobra. Mamy własne laboratorium, ale nie mamy jakby wydzielonych, nie mamy możliwości w tej chwili skupowania z zewnątrz. Szczerze mówiąc, chcemy wypróbować to najpierw na sobie, nim wejdziemy w układ jakiś szerszy. W magazynie płaskim tam mamy około 10 tysięcy ton, 9 tysięcy ton. Do tego mamy jeszcze magazyny, tak zwane silosy, które wymagają nakładów inwestycyjnych, musimy je po prostu odnowić.
Jesteśmy w Warszawie, w sali notowań Giełdy Papierów Wartościowych. Tu w tym budynku ma także siedzibę Towarowa Giełda Energii, w ramach której funkcjonuje giełdowy rynek rolny. Jest z nami prezes Towarowej Giełdy Energii, pan Piotr Zawistowski. Jesteśmy w sali notowań Giełdy Papierów Wartościowych. Jest tu bardzo dużo notowań. Czy jest szansa, że kiedykolwiek tyle notowań będzie też na giełdzie rolnej?
Witam Państwa bardzo serdecznie, witam Panią redaktor.
No czy aż tyle, to nie wiem, bo naprawdę to jest giełda papierów wartościowych 30-lecie, to jest 30 lat pracy, żeby było tyle notowań. Myśmy się jako Towarowa Giełda Energii trochę do tego dołożyli. 20 lat historii Towarowej Giełdy Energii. Do czasu, ażeby wygenerować to, co tutaj możemy zobaczyć na sali notowań. Natomiast co do rozwoju rynku rolnego, a w zasadzie, żeby to już pełną nazwą być giełdowego rynku rolnego, to jest kilka czynników, które determinują jego rozwój i to, czy będzie tych notowań więcej, a w naszej opinii i żywimy do tego i nadzieję, i wkładamy dużo pracy, żeby tak było, ich dużo więcej być powinno. Po pierwsze, był to nie tylko projekt Towarowej Giełdy Energii, czy też Grupy Kapitałowej Giełdy Papierów Wartościowych, bo przygotowywaliśmy rynek rolny w konsorcjum z Giełdą Papierów Wartościowych oraz z naszą Izbą Rozliczeniową. Był to projekt w odpowiedzi na pewne zapotrzebowanie zewnętrzne, a dokładnie Ministerstwa Rolnictwa, przygotowane wraz z KOWR-em. I ten rynek w tej formule, w której go znamy, w której możemy go obserwować na dzień dzisiejszy, to jest produkt tych prac. Jak widać, ten rynek się rozwija i pojawiają się nowe produkty. To jest to, co może wnieść Towarowa Giełda Energii. Towarowa Giełda Energii również może wnieść edukację, kontakt z rynkiem i ten element jest realizowany. Chociażby powołaliśmy Radę Rynku Rolnego. To jest taki organ, ciało składające się z przedstawicieli stowarzyszeń branżowych, rolniczych, które zajmują się produktami, które są przedmiotem obrotu na giełdzie. Taki organ został dla rynku rolnego powołany. Obecnie odbyło się pierwsze posiedzenie tego organu. W tym momencie pracujemy właśnie nad pierwszym pakietem, nazwijmy to zmian do rynku rolnego, już wspólnie, tak ażeby uwzględnić postulaty uczestników rynku, żeby można było usunąć pewne ograniczenia, które są przez nich wskazywane.
Regulamin giełdy zobowiązywał rolnika, który chce sprzedać na giełdzie pszenicę, żeby opłacił wadium 10%, żeby na 7 dni wcześniej zgłosił na giełdę, że ten towar chce sprzedać. Oczywiście została powołana Rada Giełdy i złożyliśmy wnioski jako Rada Giełdy, żeby te rzeczy uprościć dla rolnika. No i też chcieliśmy zmienić ten zapis, który mówił, że rolnik musi przedstawić certyfikat zboża o parametrach jakościowych. Na razie procedujemy tą zmianę i ustalamy na giełdzie. Ja wnioskowałem jako przedstawiciel rolników, żeby rolnik według oświadczenia wystawiał swoje zboże na giełdę, ponieważ rolnik jak zbierze zboże, to się orientuje, bo sobie przybada w magazynach swoich certyfikowanych w swoim rejonie i wie, jakie ma ziarno, a w ten czas odbiór końcowy towaru by był w miejscu kupującego. Ewentualnie jakby były jakieś rozbieżności, gdzie by się nie zgadzało z deklaracją rolnika, to jest rozjemca, który mógłby ewentualnie oceniać wszystkie spory.
Czy teraz producent rolny, który będzie sprzedawał zboże i już je umieści w magazynie, nie będzie musiał wpłacać pieniędzy, zabezpieczenia?
Pracujemy nad tym, bo to nie jest tylko kwestia i decyzja Towarowej Giełdy Energii, to jest również praca z regulaminami, które nas obowiązują, z aktami prawnymi, które nas obowiązują w systemie nadzoru nad funkcjonowaniem giełd, w szczególności nadzoru prowadzonego przez Komisję Nadzoru Finansowego.
Dotychczas giełda funkcjonuje dzięki dużym podmiotom, dużym producentom rolnym. Czy jest szansa, że na giełdzie będą mogli sprzedawać swoje produkty, zboże, rzepak, także producenci mali? Wiemy, że można wystawić towar już od 25 ton.
Oczywiście będziemy dopasować rynek tak, żeby był jak najbardziej przyjazny niedużym podmiotom. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że aktywny obrót na rynku B2B może nie być domeną najmniejszych podmiotów na rynku. Będziemy analizować, jakie będą możliwe minimalne poziomy zleceń, a żeby to było zwyczajnie opłacalne dla uczestników rynku w tym systemie, który obecnie został stworzony, czyli z udziałem magazynu, czyli jakiegoś wysiłku organizacyjnego, który jest konieczny, żeby zawrzeć transakcję na giełdzie.
25 ton to są dwie przyczepy takiego traktora, prawda? No więc jak ktoś ma tylko tyle, to pewno raczej mu będzie prościej podjechać do najbliższego młyna, no bo musi pewnie złożyć to gdzieś, prawda? Jeśli w blisko nie ma magazynu autoryzowanego na usługi przechowalnicze, prawda, no to nie będzie z 25 tonami jechał, nie wiem, 100 kilometrów, żeby gdzieś tam to złożyć. Pewno łatwiej jest większym podmiotom niż drobniutkim rolnikom zupełnie, no ale oczywiście drzwi nikt przed nimi też nie zamyka.
Rolnik, który produkuje mniej ziarna, około 100 ton czy mniej, to ma możliwość zawieźć do magazynu certyfikowanego, sprzedać w magazynie i ewentualnie magazyn wystawi. Myślę, że rolnik nie będzie w stanie odwozić 50 czy 100 ton ziarna, bo nie będzie to dla niego opłacalne, bo będzie musiał ponieść koszty transportu, koszty przyjęcia i wydania. Myślę, że to nie będzie rozwojowe.
Jesteśmy w Warszawie w siedzibie spółki elewarr. Jest z nami pan prezes Daniel Alen Korona. Spółka elewarr, którą pan zarządza, dysponuje magazynami autoryzowanymi świadczącymi usługi dla rolników. Ile magazynów autoryzowanych stworzył elewarr?
Elewarr łącznie ma 17 magazynów, ale magazyny płaskie są zbyt małe, więc autoryzowaliśmy wszystkie. Elewatory to jest 13 elewatorów.
Jaka jest opłata dla rolników, którzy by chcieli składować w magazynach autoryzowanych Elewarru zboże?
3 razy 7,5, czyli wyjaśniam, 7,5 zł za przyjęcie, 7,5 zł za wydanie towaru i 7,5 zł tono miesiąc za przechowywanie towaru.
Panie prezesie, czy pan będzie wspierał giełdowy rynek rolny?
Znaczy elewarr już wspiera giełdowy rynek rolny. Byliśmy jedną ze stron, która podpisała umowę z towarową giełdą energii wraz z Zamojskimi Zakładami Zbożowymi w 2019 roku na przeprowadzenie tego programu pilotażowego. I później w ramach tego programu, który był pilotażowy i teraz jest program już taki na stały, oferowaliśmy zboże, głównie to chodziło o pszenicę konsumpcyjną i paszową. Łącznie wystawiliśmy prawie 200 tysięcy ton zboża. No, sprzedało się 6 tysięcy ton, ale to są jakby początki tej giełdy, a także sami zaproponowaliśmy giełdę, żeby wprowadzić kontrakt na żyto. Wiadomo, jest to początek jakby tej giełdy, nie od razu Rzym zbudowano, ale liczymy, że ten rynek się rozwinie.
Czy ten giełdowy rynek rolny się rozwinie w Polsce?
Ten giełdowy rynek rzeczywiście raczkuje, chociaż w moim przekonaniu kiedyś on musi dojść do takiego poziomu oferowania usług kupno-sprzedaż, jak to jest na zachodzie, jak to chociażby jest na giełdzie Matif, czy na Chicago Board of Trade, czy w Londynie, czy nawet w Budapeszcie. Tam te rynki giełdowe są lepiej rozwinięte.
Czy pojawią się na giełdzie także kontrakty terminowe?
Prace nad tym, jakby one mogły wyglądać, są już rozpoczęte, prace analityczne, prowadzimy je. Jak tylko będziemy mieć wiarygodne z naszej perspektywy, czyli takie harmonogramy, którymi się my dobrze czujemy, że możemy je dotrzymać, przedstawimy je Radzie Rynku Rolnego najpierw, a po omówieniu, po dokonaniu uzgodnień, jeżeli będziemy to komunikować szerzej. Ale tak, takie prace i takie przewidywania, żeby taki rynek uruchomić, są. My sobie zdajemy sprawę i tutaj trzeba powiedzieć, bo często słyszymy komentarze, że płynność tego rynku jest jeszcze dość niewielka, niewystarczająca, że był to projekt pilotażowy. On się zakończył tak naprawdę w zeszłym roku, ale zakończył się w dość trudnych czasach, bo chociażby sam element COVID-u powodował, że nawet z perspektywy przedsiębiorców nie zmiana handlu była ich głównym zmartwieniem w takich czasach, tylko niektóre bieżące problemy, rozwiązywanie spraw związanych z pandemią i tak dalej. To nie był dobry czas, tylko to chcę powiedzieć, na wdrażanie zupełnie nowego modelu rynku, czas na spotkania z ludźmi, na wyjaśnianie i edukowanie, jak on działa i jakie niesie korzyści. Więc po tym okresie pilotażowym mamy dwie rzeczy tak naprawdę przed sobą teraz. Pierwsza rzecz to jest rynek takim, jaki on powstał w wyniku tej wspólnej pracy, którą wykonaliśmy z KOWR-em, z Giełdą Papierów Wartościowych, z Izbą Rozliczeniową w ramach tego zlecenia przygotowania rynku w takim kształcie, jakim on miał być, czyli tego rynku spot. Drugi element, mamy płynące z tego wnioski i te niedoskonałości, o których mówiłem. Więc na ten moment w naszej ocenie ten rynek jest już dość atrakcyjny. My cały czas czynimy starania, żeby on był Jeszcze bardziej dopasowany do potrzeb uczestników rynku, obniżając opłaty, ułatwiając dostęp magazynom poprzez brak opłat za chociażby wejście do systemu magazynów autoryzowanych, ale tak naprawdę duży pakiet zmian to będzie element raz naszych doświadczeń zebranych w ramach pilotażu, a dwa prac właśnie z uczestnikami rynku w ramach oczywiście Rady Rynku Rolnego, gdzie mają być sformułowane te bariery, które najbardziej przeszkadzają w handlu i pewnie będziemy mogli wrócić do tej rozmowy, dlaczego rynek jest atrakcyjny.